Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale i po raz kolejny w towarzystwie mojej przepięknej dziewczyny Natalii, którą możecie kojarzyć z Twittera jako Unagi. I dzisiaj stwierdziliśmy, że zrobimy sobie film typu ona czy on. Jeśli nie kojarzycie tego formatu, no to przypomnijcie sobie ostatnie wesele, na którym byliście, a tam oprócz waszego pijanego wujka były również gry i zabawy ślubne, między innymi właśnie ona czy on, kiedy to nowo poślubiona para młoda dostawała takie oto plakietki, niekoniecznie z takimi tutaj literkami i otrzymywała również pytania typu kto częściej prasuje w domu i wtedy każdy z nich wskazywał poprawną według nich odpowiedź. My tutaj również mamy takie plakietki N jak Natalia, J jak Jełop oczywiście i będziemy robić dokładnie ten sam challenge, można to tak nazwać, ślubny challenge. No i poprosiliśmy was właśnie na Instagramie o pytania na Instagramie, na którego przy okazji bardzo serdecznie was zapraszam, instagram.com/rotan przez 0. No i otrzymaliśmy 45 całkiem ciekawych pytań. Natalia ich nie widziała, ja je tutaj musiałem wypisać, więc już je mniej więcej kojarzę, dlatego to jest troszkę nie fair, ale życie też nie jest fair, więc zaczynajmy!
To jest nie fair.
Pierwsze pytanie. Kto częściej gotuje? I tu jest problem, bo jeszcze miesiąc temu to byłaby poprawna odpowiedź, natomiast w tym momencie, jako że ja pracuję do 18, Natalia pracuje do 17, no to jest to ona. Myślę, że możemy tak pokazywać, jeśli jakby...
Czy gotuję, czy truję, bo to jest już
Myślę, że możemy tak pokazywać, jeśli uważamy, że po prostu oboje. Kolejne pytanie. Kto lepiej gotuje? No dobrze, no jakby nie ukrywajmy, w kuchni coś tam jednak potrafię zrobić. Pytanie trzecie. Kogo kamera lubi bardziej? No chcąc nie chcąc, jakby mam parcie na szkło, nie udaję, nie udaję, nie ukrywam.
narcyz.
Kto myśli bardziej abstrakcyjnie? To jest ciekawe. Ja myślę, że ja.
Ty masz dziwne myśli.
A ty jesteś taka przyziemna.
Nie jestem przyziemna, jestem normalna. Ty jesteś nienormalny.
Normalne znaczy nudne, kochanie.
Dziękuję, kochanie.
Kto więcej pracuje? No, tutaj odpowiedź jest prosta. Ja tam ledwo ósemki, Natalia leci dwunastki, także tu jest już konkret.
Pamiętajcie.
Chyba że liczymy jakby życie z tobą jako pracę, to...
Albo YouTube'a. YouTube'a też mogę liczyć i wtedy możemy...
To i tak ja więcej.
Nieważne. Kolejne pytanie, moi drodzy. Kolejne pytanie. Kto częściej długo śpi albo kto generalnie śpi dłużej?
Ale nie. Bo ja śpię po południu, ale ty ostatnio później wstajesz.
No właśnie, no ale no to się jakby liczy całodniowy cykl. Ja jak się obudzę, to już nie śpię potem, a ty sobie robisz drzemki, także...
Bo dżemki są zdrowe.
Ale są też niepotrzebne. Ja generalnie nie lubię spać, ale zdarza się niestety. Mamy ostatnio teraz wygodne łóżko, wygodne poduszki, więc chcąc nie chcąc jakoś tak wychodzi. Kolejne pytanie. Kto częściej wywołuje kłótnie? I kto częściej przeprasza?
Ups.
Życie, moi drodzy, życie, moi drodzy. Podejrzewam, że wielu z was, jeśli macie właśnie chłopaka, dziewczynę, jesteście w stanie się teraz ze mną albo z Natalią utożsamić, <laughs> prawda? Dobrze. Dziewiąte pytanie. Które z nas bardziej lubi jeść słodkie rzeczy? Ja myślę, że tutaj rozróżnienia specjalnie nie ma.
Nie. Ty się pytasz częściej, co jest słodkiego, ale ja kupuję częściej słodkie.
Jakby... To prawda. I jakby lubimy troszkę inne typy, bo ty bardziej w lody idziesz. Ja to tak loda od czasu do czasu. <laughs> Natomiast ja jestem sucker for batony chyba. I ciastka wszelkiego rodzaju. I drożdżówki, i pączki.
Pączki tak.
Pączki, tak.
Babeczki.
Kto wydaje więcej pieniędzy na głupoty? Ja myślę, że ty.
Jeżeli głupotą są worki na śmieci.
No nie, no głupoty w sensie jakieś takie pierdółki typu, nie wiem, ozdóbka, typu jakieś tam pierścioneczki, ale nie takie do noszenia, tylko takie, no właśnie ozdoby raczej, takie do dekoracji, że nie wykorzystasz tego inaczej. Ja mam bardziej, jakby zaraz będzie takie pytanie, w którym ja będę bardziej, ale myślę, że tutaj akurat ty wygrywasz.
Tak, zganiaj na mnie konsumpcjonizm.
To jest, wiesz, przekleństwo XXI wieku. Czy to jest nasza wina? Nie do końca, takie czasy. Kto ma więcej wymagań co do książki? Proszę Państwa, książkowe pytanie numer 1. Ja mam problem.
Ja tak samo.
W sensie, no ja więcej czytam, w związku z tym jakby jestem przyzwyczajony.
No bo ty masz wymaganie, jeżeli chodzi o to, co jest w książce.
No.
W sensie
O treść.
o treść, znaczy jak jest napisana.
A ty chyba przy wyborze książki.
A ja mam tak, bo fantastyka nie, coś tam.
Więc to niedoprecyzowane pytanie. To jest wasza wina, że nie umiemy na nie odpowiedzieć.
No.
Kto wydaje więcej pieniędzy?
Ale to nie są pierdoły, to są ważne rzeczy. To są bardzo ważne rzeczy. Kto bardziej lubi tańczyć i jednocześnie kto lepiej tańczy? Jakby ja nie lubię tańczyć, więc to nie
Kuba ma ruchy swoje.
jest... No tak, to mi się zdarza. Jakby jak ja tańczę, to nikogo nie ma. W sensie...
Niby jest moje, ale jakby tak pomyśleć, to ty częściej tańczysz. Choćby na imprezach.
Ale publicznie, tak, że wiesz, że to są faktycznie, że taniec, że nie inicjuję swoje własne <laughs> tańce, ruchy, tylko że faktycznie DJ mówi chodźmy na parkiet, to ty, bo ja generalnie unikam takich sytuacji.
Ruchy.
Kto spędza więcej czasu w łazience? Chyba że chodzi o dwójkę, to... Ale nie, bo ja czytam albo siedzę na telefonie, a jak już usiądę i no to muszę rozdział skończyć, tak?
Aha.
To jest proste. No, aż mi dupa drętwieje. <laughs>
Kuba.
Kto ma w sobie więcej z dziecka? Ja myślę, że mamy porówno.
Ja mam słodkość dziecka.
Ty jesteś... Tak.
Kuba ma dziecko w sobie, jeżeli trzeba się śmiać z 21:37.
Ja mam... Ale to jest zabawne. W sensie, no, zależy od towarzystwa oczywiście, ale zazwyczaj jest. Kto jest bardziej niezdarny? Jakby każde potłuczone naczynie w tym mieszkaniu i każda plama generalnie na meblu czy coś, to jest raczej sprawka Natalii. Ja przez 2 lata mieszkałem sam i nic mi się nie zbiło. Nic. Może jeden kieliszek kiedyś. Natalia przyjechała w ciągu 2 miesięcy, zbiła chyba no, talerz na pewno, od zupy jeden i szklankę. Szklanki to w ogóle nam się dwie chyba zbiły naraz, tak w przeciągu 2 dni czy coś.
Ale kiedyś uważałeś, że to słodkie.
Ja nadal uważam, że to słodkie, tylko że to teraz ta słodycz kosztuje coraz więcej.
Ale ja się staram, mam po prostu w genach to. Idę, potknę się o nogi. Co mam zrobić?
Kto głośniej chrapie? Ale ja nawet tego nie zauważam. Ty też chrapiesz.
Ale nie głośno.
Ale ja nie chrapię głośno.
Nie wiesz, jak chrapiesz.
No nie wiem, ale nie chrapię głośno raczej.
A jak chrapę głośno?
Tak. A ja?
Bo mnie przyduszasz.
To nieprawda. Kto częściej kupuje książki? No, jakby nawet jak ona kupuje, to ja kupuję te książki, więc jakby to jest po prostu gdzieś tam dołożona jedna książka do kolejnego mojego zamówienia, prawda?
Nieprawda.
Kto częściej ma jedzeniowe zachcianki? Ej, jesteśmy zgodni, to miał być taki konflikt, to miało być, wiesz, ja miałem być protagonistą tego materiału, ty miałaś być tą złą.
No nie moja wina, że ja mam codziennie ochotę na kiszone.
<laughs> Kiedyś to się dla nas źle skończy.
Daj mi ciężkie pytanie.
Kiszone i lody. I czekolada potem. I chipsy.
I porodówka.
Oby nie. Oby nie.
O.
Kto zostawia skarpetki na podłodze?
To wpisałeś sam!
Nie, dostałem. Jest takie.
Wpisałeś sam!
Jakby to jest rzecz,
Nie wierzę ci. To jest po prostu
na którą Natalii najbardziej zwracam uwagę.
wzrost na mnie wypisany przez ciebie, a nie przez kogoś.
Bo na podłodze w łazience jej skarpetki leżą przez tydzień. Dopóki ich nie sprzątnę, to one tam leżą. Ja przyznaję, rzucę na ziemię, na krzesło, leżą może z dzień, ale sprzątnę je raczej. A twoje, jak już tam spadną, jak nie trafisz do kosza po prostu, to leżą, aż ich nie podniosę tak naprawdę. Kolejne pytanie.
Wcale, że nie.
Kto bardziej przeżywa fikcyjne wydarzenia, na przykład śmierć bohatera albo coś takiego w książkach, filmach, takich rzeczach? Jeśli chodzi o książki, to myślę, że ty. Jeśli chodzi o filmy, myślę, że wspólnie. Razem jakoś tak.
Filmy tak. No.
No bo ja płaczę na filmach. Ja jestem zdecydowanie emocjonalny bardziej, jeśli chodzi o filmy. Chociaż powoli te książki też zaczynają mnie...
Nie, filmy nawet bardziej, zwłaszcza bajki, jakieś filmy.
No, bajki to tak, na bajkach to ja ryczę. Bo bajki są po to, żeby człowiek ryczał. Tak naprawdę. Śmierć Stojka Ważskiego.
Spoiler.
Nie, nieważne. Nie, ale nieważne z jakiej bajki, to nie...
Wypikasz to.
Wypikam to. Kto... O, to jest moje ulubione. Kto jest bardziej leniem śmierdzącym?
Nie, bo ja jestem leniem ogólnie, a ty jesteś leniem, jak musisz coś zrobić i wiesz, że to musisz zrobić, ale ci się nie chce i odciągasz to do końca.
Tak! Ale no to nie jest leń śmierdzący. Według mnie leń śmierdzący to jest takie, że żyjesz i tak leżysz se po prostu i śmierdzisz. Bo ci się nawet nie chce się iść umyć. Tak mi się wydaje, że to będzie to.
Śmierdzę, bo mi się nie chce umyć.
Nie! Tak!
Ach, jesteś niemiły dla mnie. Wychodzę stąd.
<laughs> Kto spędza więcej czasu na Twitterze? To jest proste akurat. Ja tam zaglądam, ale raczej tak nie piszę za dużo. Kto częściej mówi przez sen? Ciężko mi powiedzieć. Czy ja mówię przez sen?
Nie raz w życiu powiedziałeś coś przez sen?
No to tobie się zdarza częściej, mam wrażenie, w takim razie.
No.
Szczególnie rano gdzieś tam. Takie, że chyba śpisz jeszcze, jak mi odpowiadasz.
Z pewnością.
Kto częściej ma głowę w chmurach?
Jakby mówcie do mnie rzeczy, ja was nie będę słyszał. Natalia wie.
To jest takie irytujące, kiedy mówisz 3 razy coś do osoby, a później jest, mogłaś powiedzieć, to bym posprzątał.
Ale to nie jest tak... Ale to nie jest tak, że ja chcę... Ale to nie jest tak, że ja chcę ignorować mojego rozmówcę. Po prostu jakby odlatuję, tak? Mam ważne rzeczy na głowie. Chmury moje. Pytanie 28. Kto częściej marudzi? Też mi się tak wydaje. Że ja to mam takie... A może...
No ty marudzisz, jak już jest coś dla ciebie ważne, albo chcesz, żeby coś wyszło, ale przeze mnie nie wychodzi.
No, że zróbmy coś w końcu, tak. Za każdym razem jak siadamy i nagrywamy coś razem, ja mówię, zróbmy jeszcze jedno zdjęcie do miniatury, to nie będzie dobry kadr, poprawmy to. Za cicho jest mikrofon, a Natalia jest taka, po co się zgadzałam po raz kolejny. Ale generalnie myślę, że marudą w życiu, tak życiowo jesteś bardziej ty.
No, narzekam.
Kto bardziej utrzymuje porządek w mieszkaniu? No bo ja tak sprzątam, jak już jest brudno.
Przewincie sobie do tych skarpet, no nie? On wypomina mi tylko moje skarpetki, po czym ja sprzątam całe mieszkanie.
No ale ja też od czasu do czasu, bo ty wracasz wcześniej z pracy, a ja jestem zmęczony po pracy.
No, tak. Tak. Tak, zwłaszcza jak idę na 12 godzin, wtedy wracam wcześniej.
No nie, ale wtedy ja sprzątam. No zdarza mi się. Ej, ale naczynia zmywam częściej niż ty. Wydaje mi się, że tak.
Jeden talerz, kochanie, się nie liczy.
Liczy się, bo jak się zmywa na bieżąco, to wtedy jest mniej.
Nie, bo ty zmywasz ten jeden talerz, a kupa talerzy <laughs> nadal czeka, aż się wymyje.
Pytanie 30. Kto jako pierwszy przekroczył barierę wstydu w związku typu bekanie, takie rzeczy? No, chyba ja. Nie robię tego aż tak często. Tobie się zdarza rzadziej. Ale się zdarza.
Mi się nie zdarza wcale, bo jestem damą.
Zdarza ci się. Zdarza ci się. Kto więcej się rusza? Aktywność fizyczna. Ty się nie ruszasz.
Ja się nie ruszam, bo ja nie mam potrzeby się ruszać. Jak umrę, też się nie będę ruszać.
Kto częściej słucha muzyki? Ja nie umiem wyjść do sklepu bez muzyki, także...
Kuba jak ze mną wychodzi, to wkłada słuchawki, żeby mnie nie słyszeć.
Nie, po prostu nie chcę potem poświęcać czasu, żeby je rozplątywać i tak dalej.
Myślałam, że powiesz, nie chcesz mi poświęcać czas.
Tobie chcę, cały mój czas. Kto więcej pije na imprezach?
Ja nie piję w ogóle.
To, jak cię namówią, to jedziesz równo. Kto w nocy podjada z lodówki?
Żadne z nas w sumie?
Podjadamy razem, wspólnie.
Jeśli już, to ja myślę, że prędzej gdzieś tam, bo ty jak umyjesz zęby, to już nie zjesz. Ja pójdę i umyję zęby drugi raz na przykład.
Tak. A to też masz problem, że jak już myję zęby, a to jest jak, napijmy się, zjedzmy coś. To jest jak, no.
No bo, ale no, ja nie lubię tak się obżerać samotnie, bo to jest gorsze wtedy. Mam poczucie winy. A tak to nie. <laughs> Kto ma romantyczną duszę? Ale no tak, mam. Zdarza mi się, mam dużo momentów romantycznych, tylko trzeba je zauważyć i docenić. Kto czyta szybciej? To jest akurat fakt. Ja czytam bardzo wolno. Szczególnie, może na głos czytam szybciej, w sensie płynniej, natomiast po cichu to ja nie umiem czytać. W sensie ja czytam bardzo wolno. Także tutaj pewnie większość z was czyta szybciej ode mnie. Kto jest bardziej zorganizowany? Czy ktoś w ogóle jakby... Czy dla kogoś ten materiał jest po prostu ciekawy? My pokazujemy po prostu to samo. Jakby, czy to świadczy o tym, że się zgadzamy w zasadzie?
Ja po prostu nie ukrywam moich wad, kochani.
Ja też nie ukrywam moich wad.
Ukrywam.
Nie ukrywam.
Ukrywam.
Kto woli fantastykę?
Och.
To zdecydowanie. To ja jestem w zasadzie tylko fantastyka. W większości fantastyka, może tak. Kto przeczytał więcej książek? To na pewno. Nie wiem, ile ty przeczytałaś, ale...
Ja też ja nie liczę, bo nie mam ego.
No... Ale to jest jakby to jest ciekawa rzecz, żeby wiedzieć, ile się przeczytało. To jest po prostu przyjemne, taka świadomość. Zresztą ja mam matematyczny umysł, ja lubię liczby widzieć, postęp, statystykę, proste. Kto dłużej ogarnia się z rana?
O, <laughs> tak, to ja. Znaczy,
Ale w jakim sensie ogarnia? Czy w łazience, czy generalnie, żeby wstać?
bo ja potrafię wstać od razu w sekundę.
Ja się zbieram.
Kuba nigdy nie wstaje w sekundę.
No a kiedyś, zanim cię poznałem, to wstawałem od razu, tak? I to o 6, a teraz ciężko mi jest się zwlec po 8. Także to ja winię ciebie. Ty mnie nauczyłaś, jak spać długo. I grzejesz mnie tak, że nie mogę wyjść, wstać.
Czasami też go namawiam na spanie po południu.
Ale to się zdarza bardzo rzadko i tylko jak jestem...
I później jest na mnie zły.
No bo ja nie chcę spać w ciągu dnia, bo to jest bez sensu, bo tracę czas. 15 minut.
Pożytkowałbyś ten czas na oglądanie głupot w internecie.
Zarabiam na tych głupotach w internecie, więc... Okej. Kto częściej się obraża?
Ja to jestem, wiecie, na chillu. Ja to tam...
Nieprawda, że jesteś na chillu.
No ale szybko ale ty się obrażasz codziennie prawie na mnie o takie małe pierdoły, a jak ja się obrażę, to już na pewno naprawdę dlatego, że jestem wkurzony na coś.
Obrażasz się. To musisz zrobić research. Co robisz źle.
Kto jest większą okładkową sroką? Jakby... Czekajcie. Natalia kupiła to.
Ej, zostaw mi gabinet osobliwości.
Zobaczcie na to, jak to wygląda.
Wygląda jak okładka Scooby-Doo i mi się podoba.
Ja jestem chyba bardziej zdecydowanie okładkową sroką.
Ja nie oceniam książki po okładce.
Kto więcej oszczędza i myśli bardziej przyszłościowo? Jakby ja nie mam wydatków. W sensie jak ja mam wydatek, to to jest 700 zł albo 800 albo kilka tysięcy.
Nieprawda, wydałeś w tym miesiącu
Cicho!
10 tysięcy, a ja 300 złotych.
Nieważne, nie! Ale ja oszczędzam, żeby móc wydawać takie kwoty i myślę bardziej przyszłościowo, że moje zakupy są przemyślane, że to nie jest tak, że wydam na pierdołę, bo mam zachciankę, tylko jak już myślę o czymś, to myślę przez kilka miesięcy i dopiero wtedy to kupuję.
Nieprawda!
I zbieram pieniądze tak, żeby nie wydać wszystkiego od razu, tylko żeby mieć zapas zawsze. Nieważne. Kto jest bardziej aktywny towarzyski? Ja bym powiedział, że ty. W sensie to zależy bardzo od środowiska. Bo ja się chyba lepiej czuję w tłumach, tak po prostu, ale na imprezę znowu taką publiczną nie pójdę, w sensie do klubu. Ty się dobrze czujesz w klubach, ty lubisz być w klubach.
Ale jeżeli jestem ze znajomymi.
Ja wśród znajomych się czuję bardzo dobrze, to jak ryba w wodzie. Raczej jestem wtedy, przoduję na tej imprezie, nie siedzę w kącie. Natomiast jak nie znam, jak znam tam jedną osobę, to raczej dopóki tam gdzieś szukam tego tematu, żeby się wbić w rozmowę, ale tak to milczę, obserwuję i raczej jestem tego typu człowiekiem. Ja tak teraz wymachuję tym trochę bez sensu, ale no nie wiem, ciężko jest stwierdzić. Myślę, że zależy od sytuacji, nie? I ostatnie pytanie. Kto robi większy bałagan? To jest chyba najcięższa rzecz. Tak.
Zastanów się nad tym.
Ja...
Zastanów się nad konsekwencjami tego, co podniesiesz.
Razem?
A ja wam powiem dlaczego. Bo on jak rozstawia kamery, żeby to nagrać, to te kamery tu są.
Ale to nie jest bałagan!
Potykasz się, wokół robi bałagan, bo musi zrobić scenę.
To nie jest bałagan. No to są trzy po prostu, ja rozumiem, że to zajmuje miejsce, ale to nie jest bałagan.
O, o, ja przepraszam, ja śpię na książkach.
Ale to nie jest syf.
A później jestem obrażana, bo
To nie jest syf. To nie jest tak, że mamy śmieci, tak? Gdzieś walające się po podłodze. Prędzej ty zostawisz opakowanie.
jestem ja, walam się czasami po podłodze.
Jakby jedyne... Czasami sprzątamy tak bardzo, że jedyne śmiecie, które zostają w tym mieszkaniu, to my. I tymi słowami bardzo pozytywnymi zakończymy ten materiał. Myślę, że znamy się całkiem nieźle, w sensie generalnie to nie jest konfliktogenne tak bardzo. Chociaż umiemy też chodzić na ustępstwa, prawda? Widzimy swoje wady, widzimy swoje zalety.
Ja umiem. Ja widzę.
Nie mówimy cały czas tylko o sobie.
Ja mówię tylko o sobie.
No, także generalnie jesteśmy dobraną parą, mam wrażenie. Ocencie w komentarzach, czy faktycznie tak jest, czy nam się tylko wydaje. No i mamy nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeśli byście chcieli...
1000 lajków i zrywamy.
Nie. Proszę nie. Nie dawajcie tych lajków. Nie, ja i tak nie będę miał 1000 lajków, bez przesady. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić właśnie lajka, komentarza, czy też subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco z pozostałymi materiałami na tym kanale. My wam bardzo dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!